What? Co jest? Zanim przejdziemy do sedna odcinka, chciałem taką jedną rzecz z wami wyjaśnić, wam wytłumaczyć. Co po niektórym jak chodzi o komentarze. Bo pisali, żebym patrzył w obiektyw. Siedzę z boku, więc zobaczcie. Patrzę teraz w obiektyw. Za dobrze to nie wygląda, więc będę nagrywał w ten sposób, jakbym patrzył przed siebie. Prosto do was, w waszą stronę. Okej, koniec tematu. Przechodzimy do sedna odcinka. Dzisiaj chcę wam przedstawić swoją subiektywną opinię na temat zestawu klawiatury i myszki Logitecha MK220 model. A teraz przetestuję ten zestaw razem z wami. Sprawdźmy, jak działają tu klawisze. W porządku, przyjemny klik, to jest membranowa klawiatura, bo wiadomo, że to jest za takie pieniądze, ale bardzo przyjemnie się po tym pisze. Widzicie, klawisze ładnie działają, nie ma z tym żadnego problemu. Dobrze, ale sprawdźmy na przykład, jakbyśmy naraz kilka wcisnęli klawiszy, bo jakieś skróty musimy robić. Teraz 4 zarejestrowało. 5. Ok, ale zrobimy to normalnie. 3, 3, 4. Jest tym trochę problem, ale gdzieś tam łapie. Jak na taką klawiaturę myślę, że jest ok, dlatego że to jest klawiatura taka do takiej pracy biurowej, gdzie po 2, 3 myślę maksymalnie kombinacje trzech klawiszy wykorzystujemy. A to za każdym razem łapią jakieś tam klawisze, nie ma z tym problemu. Ok, czas na myszkę. Jak chodzi o odświeżanie tej myszki, przeważnie te 16 Hz można powiedzieć, że jest. Tak jak producent deklaruje, więc jest ok jak na taką myszkę. Sprawdźmy jeszcze tutaj, o. Interpolacja. Szybciej przerywa. Czy jak wolniutko, to mniej przerywa, ale kto tak taką myszką pracuje w ten sposób? To jest myszka do internetu, przeglądania, do pracy biurowej, więc tutaj dużo nie ma co od niej oczekiwać. Ok, czas na moją opinię subiektywną na temat tej klawiatury. Fajna myszka, fajna klawiatura. Co jest dla mnie ważne, że też jest pełna klawiatura. Jak chodzi o wszystkie klawisze, to się ceni, bo ja dużo korzystam z numerycznej klawiatury.
Według zastosowań, co producent przewidział, do grupy docelowej jest rewelacyjną klawiaturą, naprawdę. Do laptopa, do komputera dodatkowa, jako dodatkowa klawiatura, na przykład do drugiego komputera. Ja to tak sobie widzę, jakbym miał dodatkowy komputer do streamowania, przechwytywania czy nagrywania, oddzielny sprzęt, to tam bym zastosował, a do głównego komputera podpiął klawiaturę mechaniczną, ewentualnie nimi manewrował sobie między dwoma komputerami. Świetna do telewizora. Ja wiem, lepiej by się spisała klawiatura z touchpadem do telewizora, ale są miłośnicy tradycyjnych myszek. Nie możemy o tym zapominać i to jest klawiatura dla nich. W cenie od 100 zł do 140 zł można ją nabyć. Myślę, że to jest rewelacyjna cena, jak za taki sprzęcik i za markę Logitecha. Cześć, pa, zostaw łapę, zasubskrybuj ten kanał. Napisz komentarz, co byś chciał zobaczyć na tym kanale, bo już mniej więcej jest content tak, jakbym chciał, żeby był. Już to się klaruje powoli, nareszcie mogę robić to, co chcę, co mnie jara. W pewnym sensie będzie parę nowych jeszcze rzeczy. Wkrótce cały czas z miesiąca na miesiąc będzie coraz lepszy content. Na razie, cześć, pa, do następnego.